Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny. Panglao, Bohol, dziewczyny kąpią się. Girls and boys. Oli, Vanessa, look here. Tutaj pani sprząta. Hello. No, a my idziemy do I C M-a na chwilę i jakieś wędlinki kupić. Leszek chce kupić, więc do Karola podjedziemy, a potem zobaczymy. A! I Bartek przychodzi dzisiaj. Pamiętacie Bartka, ten, z którym robiliśmy wyprawę razem z Przemkiem? Będzie tu koło godziny piątej z żoną, z dziećmi. Także tak zaczyna się nasz dzień w Kurniku. <laughs> O, Lesiu.
Proszę?
Nic, mówię, że jedziemy, nie?
Tak, tak, no.
Leszek ogląda film. No.
I say the girl looks so happy, they smile every day.
No.
Because I handsome, that's why.
Wędzarnia. Jesteśmy u Karola. Piesek. Co tak ten pan narzeka, że kotów nie gonisz? <laughs>
O, dobrze tutaj.
Świnek już Karol nie ma. Przyszła jakaś kontrola, kazali zlikwidować, powiedzieli, że za blisko morza, bo tutaj zaraz za tym jest morze, że pięćdziesiąt metrów od morza, więc kurek też nie powinno być, no ale pan tutaj ma. Kawkę nam Karolek zrobił.
Kuźwa,
Dziękujemy bardzo.
I polskie łaciate.
polskie łaciate, Karol is the best. No.
Życzę każdemu, który zaczyna i tak myśli.
Tak, świnie w łeb, później tam potniesz na ten, podzielisz to tam na to i mówi, to tam, coś tam.
Tak. Zmielić, przyprawić we flaka i się i już jest zrobione.
Tak, tak, dokładnie tak, nie?
Chłopaki o wędzeniu rozmawiają.
No.
Mądre rzeczy, może się czegoś nauczę.
Amatorzy. Jak, ma, jak, jak amatorzy mogą mądre rzeczy coś powiedzieć?
Amatorzy. No i, no i właśnie wtedy z takim kolegą moim mówimy, no przecież my, Polacy, to my nie, nie potrafimy wędliny zrobić, już Polak wszystko potrafi zrobić, nie? Więc mówię, no to jak to nie? My musimy zrobić. No, pojechaliśmy do Niemca, który tam miał taką małą rzeźnię, no i po pytanie, zapytanie, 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 wtedy się dopiero człowiek dowiedział, że taką świnię musisz kupić, która ma tam trzydzieści Procent tłuszczu. Jak nie ma, to musisz tłuszcz osobno. A jak do tego, to musisz dodać jeszcze tego, jeszcze tego. Już tak powoli, powoli wyciągało się te wiadomości. No i później dwie połówki świni szły na stół. Rozbieraliśmy, oddzielili to, co potrzeba. To na gulasz, to na schab, to na szynkę, to na kiełbasę, cyk. I szło, nie? No i wtedy wędzarnię też właśnie tą przywiozłem, co po tej rybie, bo ryba i mięso się nie lubi, także nie można.
Ale to tam...
Nie, bo to <laughs> później wędzisz szynkę i pachnie rybą, nie?
Tak, tak, tak.
Także to nie, to nie było wskazane.
Ja ci powiem, ja też tak y, gratuluję ludziom, którzy myślą, że z byle czego zrobisz kiełbasę, nie? Że z odpadów, nie?
Nie, człowiek, nie, nie ma, nie ma mowy nawet, nie ma mowy nawet, nie ma mowy, absolutnie.
Nie ma mowy.
Dokładnie musisz wiedzieć, jaki masz procent mięsa mieć zmielonego na miałko, jaki masz mieć zmielonego ósemką, dziesiątką, tam czy tam jakimiś większymi dziurami, bo inaczej to ci wyjdzie kalafior normalnie, nie? To się nie da później zjeść. No, a już sam proces wędzenia to już jest w ogóle. Jak jesienią wędzisz, temperatura na zewnątrz jest inna, inaczej wędzisz.
Wilgotność powietrza jest inna.
Wilgotność powietrza jest inna, inaczej wędzisz.
Dokładnie.
Latem, tak jak wy tutaj macie cały czas lato, na pewno będzie jakiś inny proces, no nie wnikam w to, nie?
Ale wiesz co, tu jest lato, ale tu wilgotność jest duża.
No. No.
Tu łatwo, jak taki deszczyk popada, no teraz ile padał? piętnaście minut?
Tak.
To potrafi ci w wędzarni woda być na kiełbasie, jak w takiej temperaturze, nie?
Oczywiście, oczywiście, ja się z tym zgadzam, nie?
No. Musisz uważać. Ja, kiedyś mi się tak zdarzyło, otwieram wędzarnię, patrzę, a tam same kropelki wody.
Przecież...
Mówię, no jak? Czemu? Co?
No.
No nie wiedziałem, co zrobić. Otwarłem y, piec, większa temperatura szła na, na wędzarnię. Otwarłem wędzarnię, przewiało to gorącym powietrzem. Okej, uratowałem, nie? Ale mówię, no to takie niespodzianki to...
Mm. To są moment, musisz przy tym cały czas być.
No. No w Polsce najczęściej się jesienią wędzi, nie? No są inne klima-, inne temperatury, inna wilgotność, chłodniej jest, nie?
No i tak się skończyła przygoda z tym.
Z wędzeniem.
Ale co przeżyłem, to przeżyłem.
No oczywiście, nie?
Co moje, to moje, nie? Może...
Ale wiesz, teraz masz jakiś obraz tego, jak ktoś ci się, wiesz, yy, zrobił jedną, dwie kiełbasy i on się mądruje, bo on wie, jak to wszystko zrobić, jakie to jest proste, nie?
No, no.
No niestety nie jest takie proste to.
Nawet temu wytrawnemu człowiekowi nie, bardzo często nie udaje się zrobić takiego samego produktu w jeden dzień, co w drugi dzień, bo jakiś warunek te pogodowy, czy jakiś warunek e, temperaturowy się nie zgodzi i nie jesteś w stanie osiągnąć tego.
Tak, tak. No. No tak jak mówisz, jedna świnia jest taka, druga jest taka. No, no tutaj, tutaj na przykład ja miałem świnię około sto sto dwadzieścia kilo i one nie były tłuste, a, a i kupiliśmy z, z Jankiem taką świnię, miała też chyba tam sto parę kilo, no to miała bardzo dużo tłuszczu, no, no i widzisz, no nie każdy, nie każdy boczek, nie każdy Szynka, schab jest taki sam, nie?
I no, a jeszcze...
Też tutaj też zależy, czym karmią, nie?
No ja... Oczywiście.
Jedni, jedni karmią y, granulatem i cały czas granulatem, a inni tam jakieś, wiesz, y, łuski od ryżu, jakieś... To wszystko pompuje w tłuszcz, nie? No to...
Tak, tak.
Gorsze żarcie powoduje to, że ona nie wzrasta, tylko ona się przetłuszcza, nie? No i...
Dokładnie tak.
A świnie tak na, na zewnątrz to nie widać, jaka ona jest, nie?
Nie, nie, nie widać.
Dopiero jak rozkroisz.
Dlatego jak myśmy brali jakiekolwiek mięso do, do takiej roboty, no to nawet jak wiesz, jak, jak tą połówkę świni wziąłeś, to i tak było dużo, du, dużo kosztowało w porównaniu do tego, co później z tego mogłeś zrobić. No zresztą to ja tak dokładnie, nie?
Tak. Odpadów, skóra, kości.
Więc, a my przecież w takiej małej produkcji z tych e, odpadów, nie odpadów, tych, to nie ma odpadów, to są rzeczy, które się używa. Przecież skórę się gotuje, miele i to w parówkach jedzą ludzie, nawet nie wiedzą, co jedzą, nie?
Tak. No.
Tam, tam powinno być i to musi być, bo inaczej nie ma tej spójności tej parówki, nie? I to jest bardzo zdrowe zresztą z drugiej strony, bo to jest kolegom, ja, kolegom, który, wiesz, pomaga nam na te stawy i te inne rzeczy.
Dużo kolagenu.
Więc przy takiej małej produkcji nie ma szans, musisz mieć specjalny młyn do tego, specjalny, wiesz, rozdrabniacz, żeby zrobić tą parówkę, nie?
Tak.
Bo inaczej tego nie zrobisz, nie? Ja jestem...
Tam musisz...
Parówka i mortadela najtrudniejsze?
Tak.
Tak, tak.
Tam musisz, bo proces jest taki, że musisz zachować reżim temperaturowy, to tam jest koło trzech czterech stopni, nie możesz przekroczyć,
Tak.
No.
bo później ci się białko, te, te wszystkie tam, no, no tak w skrócie mówię, ja też nie jestem, nie, nie wiem wszystkiego dokładnie, ale po prostu jak przekroczysz tam powyżej jakiejś temperatury, to, to może ci się zważyć, tak czasami jak majonez w domu robisz i za bardzo przeblendujesz, to po prostu ci się później zrobi, rozdziela się, nie?
Rozdzieli się, znowu się rozdzieli tłuszcz od, proszę cię, masy tej, tej, no.
No. Tak, tak, tak. I to są takie, wiesz, no, ale po drugie to jest tak, yy, w tych, w tych parówkach, w tych wszystkich, to, to, to tam jest dużo sztucznych jakichś tam białek, jakichś yy, emulgatorów, yy, zagęszczaczy, że to ono się wiąże, trzyma, nie?
Tak.
No ja próbowałem dwa razy parówki zrobić, to no, takie, w smaku okej były, ale takie kruche, takie, takie suche były, no.
No dlatego,
Pewnie jak, jak będę próbował, za dwudziestym razem mi wyjdzie, nie? No to jest, jestem pewien, nie?
no na sto, na sto procent, nie?
Ale... <laughs>
No jak, jak popróbujesz, jak popróbujesz tej produkcji, popróbujesz tego, tego, tej, tej technologii, to już tak zwanie, mówię, tak to się mówi popularnie, już nie jesteś z tej pierwszej łapanki, że ktoś ci powie, o, zrobimy kiełbasę, będziemy mieć dobrą kiełbaskę.
Tak. Tak. Tak.
No nie, no.
Musisz parę razy zepsuć na własnej skórze, się nauczyć, zapłacić za to i...
No właśnie, no właśnie, no właśnie. A dostawca mięsa to jest, to jest osiemdziesiąt procent sukcesu, bo jak masz mięso nie, do, niezdatne do produkcji, nie zrobisz z nim nic.
Wiesz, tutaj na Filipinach jest problem z tym, że jak będziesz kupował takich hodowców od farmerów, no to wiesz, to ka- każdy inaczej hoduje.
No oczywiście, że tak.
Ta świnia każda jest inna, nie?
Mamy tutaj tego Alturasa, nie?
Oczywiście, że tak.
No oni produkują, no i wiesz, teraz kupiłem boczki w sklepie, no faktycznie, wiesz, drogo, ale, ale one są podobne, nie? No bo jedna partia świń tam, wiesz, jak zabijają, to zabijają, nie wiem, kilkaset sztuk, żeby, <laughs> żeby się pozbyć z, w tym tygodniu ze, ze świń, nie? No i one są podobnie hodowane, podobnie są pod nadzorem weterynarza i...
Dokładnie.
A tutaj taki farmer ma dwie, trzy świnki.
To tak jak mówią, to jest box of chocolate. You never know what you're gonna get.
Do mnie przyszli ostatnio zarejestrować te świnki, co mamy, nie? Bo tam ta choroba jest, ta choroba wściekłych.
Tak, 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 tak.
Przyszli zarejestrować i powiedzieli, że jak będzie choroba, to przyjdą i je zabiją i kasę dadzą za to.
Tak.
Ale to chyba jakieś drobne kwoty chyba, nie?
O. No nie wiem, ja raczej zakładam, że są drobne kwoty, to nie, to się, jakaś mała rekompensata, no przecież nie zapłacą ci sto siedemdziesiąt za kilogram świni, nie?
Nie?
No, bo to też nie ich wina, nie?
No nie, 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 tylko tam pewnie po kosztach, dokładnie. No.
Czekaj, to jest, mówisz sto
To mówisz o tym A S F-ie, nie? No.
No, A S F-ie, no.
siedemdziesiąt, ale to jest ja sto siedemdziesiąt podzielić na czterdzieści, tak tylko sobie sprawdzę. To jest cztery dolary dwadzieścia pięć za kilogram świni, tak?
Za kilogram.
Ale żywca.
Żywca. No to powiem szczerze, to jak, jak zaczynałem robić, kiedyś jak robiłem kiełbasy, to płaciłem dwa i pół dolara za kilogram żywca.
Wiesz, tutaj jest...
A dzisiaj nie wiem, jaki jest cena, bo to cały czas się na rynku zmienia.
Wiesz, z czego wynika tutaj ta wysoka cena świni? Oni tu nie mają paszy swojej, oni wszystko importują. Wszystkie komponenty do robienia tych granulatów, oni, oni tutaj, oni tylko trochę kukurydzy uprawiają. No i ryż, ale żadnej pszenicy, nic takiego tu nie ma, nie? To i to wszystko muszą gdzieś z kontynentu, za granicy ściągnąć, dopiero wtedy, wiesz, mielą.
A może, Karol, może lepiej zająć się produkcją paszy?
Tak, no ale to trzeba mieć pewnie ze sto pięćdziesiąt milionów peso, nie?
A dlaczego?
<laughs> A, a na, na jakiej zasadzie chciałbyś tutaj otworzyć mieszalnię pasz?
Mieszalnia pasz? Wiesz, jak mój kolega zaczął mie-, mie-, mieszać na, nawozy?
Tak. Ale gdzie?
W Kanadzie.
W Kanadzie tak, ale, ale na Filipinach jak?
Tak, ale, ale no, na Filipinach nie wiem, to ty już musisz, to jest ten rynek, ty musisz, kurde, zbadać.
<laughs> No, no nie, no to, to jest wszystko, wiesz, tu jest import drogi, tu wszystko trzeba dostarczać statkiem, w kontenerach, tu jest państwo korupcyjne, jak nie dasz na...
A, zgadzam się z tym, zgadzam się.
Yy, yy, jak nie dasz w porcie łapówki, to ten kontener ci zwolnią tak, wiesz, jak będą chcieli, nie? Albo jak nie będą mieli miejsca, nie?
Tak, tak.
To, to...
No tak, tak. No musisz być wie...
Takie interesy robią miejscowi Filipińczycy albo w korporacji z bogatymi Chińczykami, albo wiesz.
No i nie ma co tam się pchać.
Nie, nie, nie ma się co pchać. My, my tu jesteśmy na wakacjach, a nie na tym, żeby fortunę tutaj robić, nie?
Na emeryturach takich można powiedzieć.
No większość, no większość, większość ludzi z Europy myśli, że to co? No przyjedziesz na Filipiny, otworzysz biznes i leci, nie?
No to jak tak, no i za, zapraszamy wszystkich, którzy tak myślą, nie?
A kto ci... Tak, a kto ci tutaj z lokalnych ludzi pozwoli zabrać swój chleb?
Z...
No, no nie pozwolą ci, nie?
To nawet nie miejscowi tacy ludzie, to, to bardziej, bardziej ten system władzy, nie?
No to są miejscowi ludzie.
No, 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 no tak, no ja myślałem, że miejscowi tutaj sąsiedzi, nie?
W rezultacie, ja, w rezultacie to są miejscowi ludzie, bliżsi, dalsi, ale miejscowi, nie?
Tak, tak. No.
No tak jak ktoś przyjechał do Polski, są cztery ke- kebaby, które tam są, właścicielem jest tam jakiś człowiek, czy jeden, czy dwóch, czy pięciu i ty teraz przyjeżdżasz z Australii i mówisz, ja będę robił kebaba. No, może będziesz, ale nie życzę ci, znaczy się nie spodziewam się, że tak daleko zajdziesz, nie?
No,
Bo te cztery kebaby czy dziesięć kebabów, co jest na mieście, zawsze będą ci chcieli zjeść, nie? No bo prawo biznesu tak właśnie działa, nie? No ale w takim demokratycznym kraju wszystkim się wydaje, że to co to nie można zrobić biznesu na Filipinach, no jak, no.
no się wiesz, jakby tu była taka możliwość otwarcia biznesu, to dużo obcokrajowców już dawno to otwarło, nie? No tutaj, te, wiesz, korporacje dziwne, to, to wiesz, ja nie zagłębiałem się, bo to jak zacząłem czytać, jakie to jest skomplikowane, ile to kosztuje, to, to okej, jak masz tam kilkaset milionów, yy, kilkadziesiąt milionów yy, peso, to możesz zainwestować w taką korporację, tak, ale, ale wiesz, jak masz <laughs> milion peso i chcesz otworzyć jakąś, wiesz, yy, korporację na sklep, to, to chyba nie ma sensu.
Oczywiście. Oczywiście. Produkcja.
To jest...
Samo otworzenie tej korporacji będzie sto pięćdziesiąt tysięcy kosztowało chyba.
Tak, samo, samo otworzenie korporacji jest wymagane, tam trzeba zezwoleń.
I chyba sto, sto czy sto pięćdziesiąt tysięcy kosztuje, nie? sto tysięcy chyba otworzenie korporacji na Filipinach.
No. Musisz mieć kapitał własny, właśnie taki yy, depozytowy, nie?
No.
To, to jest... Mm, to lepiej chyba za te pięćdziesiąt tysięcy dolarów yy, zrobić tą wizę biznesową, nie? I wtedy, i wtedy, i wtedy możesz już te kupować coś na siebie, możesz otworzyć biznes.
Jest, jest, jest. Nie wiem, jaka tam jest kwota wymagana, ale, ale rzeczywiście jest kilku foreignersów tutaj poznałem, którzy otworzyli taką korporację na siebie.
No. Tak.
Z dużym kapitałem weszli i już są właścicielami, nie, tej korporacji.
No więc mówię, dla jednego pięćdziesiąt tysięcy to jest góra pieniędzy, ale dla, dla drugiego no to jest takie pieniądze.
Ja to słyszałem, że to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Nie, ja słyszałem pięćdziesiąt. No dobra, no to wiesz, to chyba jest nawet gdzieś tam na stronie, na stronie filipińskiego tam emigration jest,
Nie wiem, nie mam pojęcia.
A, to czytałeś to, tak?
jest, jest tak, tak, ja to z, z oficjalnej strony, to nie tak, że ktoś mi powiedział.
No, no. No to mi ktoś powiedział. <laughs> czyli, czyli ty masz bardziej prawdziwe informacje.
No. Ale pięćdziesiąt tysięcy dolarów tych y, amerykańskich, nie?
Tak, no to jest...
Później jest jeszcze jakaś wiza y, takiej mniejszej wartości, że jest chyba dwadzieścia tysięcy dolarów.
To jest dwa i pół miliona peso, nie? dwa i pół miliona peso, nie? dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy.
No teraz po pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem widziałem dzisiaj, że dolary są, nie?
<clears throat> Przepraszam.
No, ale chodzi o sam fakt, że, że wiesz, jak ktoś ma trochę więcej pieniędzy, no to mi się wydaje lepiej taką wizę sobie załatwić i mieć święty spokój. Jak chce jakiś bar otworzyć, jakiś sklep, jakiś taki mały biznes, nie? No bo wtedy nie masz święty spokój, nie? Tego, żeby być stanem Ameryki?
O, dobre pytanie do Lesia.
Czy nie ciągnie do mnie?
Ja mu powiedziałem, że przyjedzie następnym razem jako Amerykanin, nie jako Kanadyjczyk.
Tak.
Słuchajcie, e, bardzo dużo...
Wielki kraj z ograniczoną ilością ludzi, z wielkim potencjałem, ze socjalizmem, z kupą imigrantów, terrorystów potencjalnych.
Tak, tak, zgadza się, tak. Chcemy wszyscy wejść do Ameryki. E, ogólnie rzecz biorąc, tendencja do podziału Kanady to nie jest nowa rzecz.
No to amerykańską i francuska, nie?
Quebec, Quebec, Quebec i, Fran- ja, Quebec i francuskie prowincje, rozumiesz, oni się już nieraz chcieli odłączyć, nieraz były już głosowania za separacją Quebecu i tak dalej.
Dobra.
No nie przeszło, no nie przeszło. Całe zachodnie Stany, tak jak Kalifornia, Oregon, e, Washington,
No ale Teksas też chciałby się odłączyć, nie?
Teksas to, Teksas to tam za mało ludzi, dzisiaj za mało ludzi, no ale nie wiem, czy by się dało.
Ale wielka powierzchnia, duży, bogaci ropa, no.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak. Całe zachodnie Stany, łącznie z Kanadą i z Alaską, już się dawno chcą odłączyć. Chcą zrobić swój osobny kraj. To jest, to już jest, to ten, ten ruch już jest od siedemdziesięciu lat prawie, nie?
Od początku, albo...
I on tak się podnosi, zmienia, podnosi, zmienia. E, Zaczęli coś kombinować, jak się Quebec chciał odłączyć, to wielkie firmy takie jak Seaspan kanadyjskie czy tam inne, zostały wykupione, jak Railway, czyli ten transport kołowy, pociągi, znaczy się, zaczęli wykupywać, bo myśleli, bo mieli nadzieję, że to kiedyś się razem skoligaci, nie?
No, no, skomponuję.
Tak. No i teraz już nie ma Seaspana, który jest sto pięćdziesiąt lat w Kanadzie firmą, tylko jest Washington Group. Wszystkie drzewne zakłady, kiedyś był Mac, um, Brian McLean, czy tam jakieś inne duże korporacje, które wycinały drzewo. Teraz jest Washington Group. Klub sportowy Canucksa też jest, należy do Amerykanina. Także my już jesteśmy amerykańskimi, amerykańską prowincją. Tylko że, że tanią.
No to wiesz, Manchester City też jest rosyjski, nie? <laughs>
Ta, tylko że tanią, wiesz, tanią, tanią prowincją, nie?
Tak.
Bo ten nasz dolar to tak jak peso mówią na to, Canadian peso, nie? Także to taki, wiesz, taki, taki system, jaki jest, taki jest.
No wiesz, tam w sumie Ameryka z Kanadą jest tak powiązana, tylko że są inne... Bo inaczej, zamiast gubernatora macie premiera, nie? Bo tam prezydenta nie ma, bo to jest w koronie brytyjskiej, nie?
Tak. Nie, nie ma, nie ma, nie ma, ja.
No, ale, ale ty praktycznie chyba przez granicę tam przyjeżdżacie tak sobie, nawet chyba nikt nie...
Nie, nie, nigdy nie było, że mogłeś wolno przejechać przez granicę, nigdy.
Już nie? Nigdy nie. Nie?
Zawsze byś rozdział granicy między Kanadą i to jeszcze jakie są spory o to, jakie, wiesz, tam jedziesz do do, do Stanów, nie, to tam sprawdzają, kombinują, pytają się tam, wiesz, wypijesz piwo gdzieś
Ale to bardziej, bardziej was kontrolują, jak jedziecie do Ameryki, niż Amerykanów do...
w obie dwie strony, nie?
Obie strony? A.
Wiesz, w Ameryce jest prawo, na przykład prawo do broni czy do czegoś, jest kompletnie inne niż u nas, nie?
No tak, ale to i, ta, i, i tak każdy stan ma inny, inne prawo do broni, nie?
Tam w Ameryce dokładnie, ale, ale nawet, nawet, nawet pomijając to, że są lekkie różnice między tym, ale tam, tam broń e, palną, wie, praktycznie wiadomo, w siedemdziesięciu procentach w samochodzie jest tym glove compartment, nie?
No.
Tym takim schowku.
Ale gdzie, w Kanadzie czy?
W Stanach.
W Stanach. No.
Tak, jedzie, jedzie, takie są graniczne te opowieści, jedzie babka.
No, no, no. No w pick-upach tą dwururka leży do, do góry.
Nie, nie może być na, nie może być na, nie może, nie, nie może być, visual nie może być.
Nie, już, nie, to chyba, ale Teksas nie czasem?
W Teksasie tak, no jak wyjdziesz, tak, ale, ale to nie, to nie jest, to nie jest jakaś, tak, to nie jest standard, nie?
Arizona, tam te, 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 no, no więc o tym mówię, no. Nie standard, no to ja wiem.
Ale jedzie sobie babka, na, mówi, jadę na plażę, zjechałam w złą drogę i znalazłam się w Kanadzie. A ten, a ten celnik na tym Kanadzie pyta się, a, broń, a pierwsze pytanie, a broń pani ma? Mam. I to wszyscy tacy dziwi, no jak to? Dwudziestoparoletnia kobieta z dwojgiem małych dzieci jedzie i, i ma, proszę cię, klamkę w tym, w schowku.
No i dobrze, przynajmniej będziesz miał czym bronić.
I tam nikogo to nie dziwi, nie?
Tak.
To jest po prostu takie normalne, nie?
Tak.
A teraz ktoś z drugiej strony pomyśli, no jak to?
No.
No tak to.
No. A, a czym ma się obronić potencjalnie przed kim?
No tak to. Tak, tak, tak to jest. Nie, oczywiście też i nie wszyscy ludzie mają tą broń, ale bardzo dużo ich ma. I tam, proszę ciebie, jak...
Wiesz, paradoks jest taki, że ci przeciwnicy posiadania broni mówią, że jak wszyscy będą mieli broń, to będzie bardziej niebezpiecznie. Ale paradoks jest taki, że przestępcy mają broń i zawsze będą mieli, a ty jak chcesz być taki uczciwy, to nie będziesz miał, nie, no nie obronisz się, bo nie masz jak.
I zawsze będą mieli. Mówią za, u, u nas takie popularne powiedzenie jest takie e, e, the gun never shoot by himself, czyli e, broń nie strzela sama.
Tak.
Ktoś z tyłu za tą bronią stoi. Jak jest, jak jest e, społeczeństwo sfrustrowane, jak jest społeczeństwo e, nie ma takiej tolerancji, no to wtedy sięgają po broń i już. Wydaje się, że wydaje się, że jak ktoś jedzie tam gdzieś po highwayu i nagle ktoś tam z boku mu pokazuje palce, coś, to ci potrafi wyciągnąć guna i strzelić do niego. I tam tego nie ma. Tam przez to, że...
Weźmy skalę, w skalę. Ile, ile, ile jest broni na, na, na rynku, czy tam w jakimś rejonie, a ile jest faktycznie tych, tych strzelanin i zgonów, nie?
Prze, tak.
No to proporcjonalnie jest mały procent, nie?
Tak, zgadza się. No mówię ci, sfrustrowane społeczeństwo, które na przykład kiedyś, pamiętacie, jest taki, jest taki, proszę ciebie, taki, taki, takie powiedzenie, że Targają się na te wszystkie strzelaniny, na przykład postman, tak sobie upatrzyli tego, tego, tego listonosza, nie? Bo tam listonosz gdzieś, nie, bo listonosz gdzieś tam wpadł do jakiegoś tego, bo do jakiegoś urzędu, gdzie tam pracował, bo go zwolnili, bo go to i on tam strzela, nie?
Bo ma kupę pieniędzy. Nie? A.
No to teraz już od lat to jest takie, że wiesz, takie powiedzenie, to wszyscy rozumieją, o co chodzi, jak się powie, że postman, postman stres, to wiedzą, o co chodzi, nie? Więc, więc jest, są, no, dzieciaki w to wchodzą na tym, po tym, po tym, jak to się mówi, po tym praniu mózgu przez, przez te media, wiesz, po tych takich rzeczach.
Zakażmy sprzedawać noży, siekiery, bo no przecież jak będę sfrustrowany, no to nie zabiję cię pistoletem, bo go nie mam, nie?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Ale zaraz nóż wyciągnę z, z szuflady w kuchni.
No to jest takie traktowanie ludzi jak niepoważnie, nie?
No, jak debili, nie? No.
Każdy jest dorosły, odpowiedzialny, wie co robi,
Tak.
Nie.
odpowiada za swoje rzeczy.
No a czekaj, teraz było w czym? W, Niem- w Niemczech? Bo coś tam było też atak z nożem, to y, wprowadzili punkty, gdzie możesz oddawać noże, żeby nie było tych noży tyle na ulicy. No, no absurd totalny, nie?
A, to jest absurd, no.
No ja pierniczę, no, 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 to...
No,
Jak będę sadystą, to cię zabiję łyżeczką do cukru.
no tak.
Tylko dłużej to będzie trwało, nie?
<laughs>
Dokładnie tak.
<laughs> No.
Co weźmiemy, jakie chcesz jeszcze?
No nie wiem.
Może jakiś, jakbyś miał boczek jakiś, to tak.
Karolek, pokaż co tam masz. Otwieraj tą machinę. <laughs>
No, co ja muszę to...
Ty wybieraj. Ja jestem kamera guy.
Baby, come here, baby.
<laughs>
Boczek, na pewno weźmiemy boczek.
Gdzie jest boczek? Chodź tutaj, Karolek.
Tu jest, tu jest boczek.
Okay, you take what you want.
To jest co? To jest, to jest, to jest line, line, ja?
That's line.
A gdzie jest e, e, bacon?
Gdzie jest boczek?
This one.
Ja, okej, to dwie. A, fajne, może trzy weźmiemy w takim razie.
Możesz do niej mówić po angielsku, rozumiem, wiesz?
Okej.
This?
Co tu wziąłeś, Lesiu?
Ja mam i worki y, z rolki, i worki z tego. Na przykład do, do kabanosów, no to nie ma takich worków,
Nie,
To są
nie?
musisz...
kabanosy?
Tak.
Yeah.
Musisz ciąć, nie?
Hmm.
Ja. Ja, z jednej strony są takie chropowate, a z drugiej strony są płaskie.
Tak.
Ja to mam też.
Okay, baby?
Ja.
Przyszliśmy. You eat apple? Um, uh.